Robert Lidke, witam Państwa w studiu BankTech. Moim gościem jest Elżbieta Solińska, dyrektor operacji Santander Bank Polska. Dzień dobry Pani.
Dzień dobry.
Wnioski z przyspieszonego kursu cyfryzacji. Pod takim hasłem pierwszego lipca odbędzie się konferencja BankTech. Aby wyciągać wnioski, zacznijmy od faktów. W Pani banku od szeregu lat pracują roboty. Gdzie konkretnie? Czym się zajmują?
Tak, to prawda. Już w dwa tysiące osiemnastym roku powiem, że ruszyliśmy tak dość dynamicznie z zastosowaniem robotów, robotów i byliśmy chyba prekursorami, albo przynajmniej na pewno nie było dużo instytucji, które, które korzystały z robotów. Gdzie one są? One są przede wszystkim w procesach, które są powtarzalne, które są dzisiaj manualne, które zajmują dużo czasu, ale mają duży wpływ na klienta oraz na czas trwania procesów, no i ich koszt. Tak konkretnie to te procesy, te roboty wykorzystujemy w procesach kredytowych, przy automatyzacji uruchomień, przy automatyzacji różnego rodzaju posprzedażowych czynności związanych z procesami kredytowymi, jak zmiana terminu spłaty, wysokości spłaty, wysokości rat. Również roboty wykorzystujemy w procesach depozytowych, przy otwieraniu rachunków, ale również przy ich zamykaniu. Właściwie roboty zaczęliśmy wykorzystywać i one są bardzo u nas powszechne w procesie obsługi reklamacji. Pierwszy robot, który uruchomiliśmy, to był robot właśnie w reklamacjach, który znacznie uprościł proces i spowodował, że wcześniej proces, który trwał dwa dni, mógł trwać jedno, maksymalnie dwie godziny. Dodatkowy atut to taki, że klient otrzymywał es em es-a z potwierdzeniem statusu reklamacji. Także zastosowanie robotów powszechne. Powiem też, że COVID dziewiętnaście pokazał duże możliwości robotów i tutaj głównie roboty wykorzystywaliśmy do obsługi wszystkich programów pomocowych rządowych, wszelkich karencji, jak również subwencji z Państwowego Funduszu Rozwoju. Naprawdę okazały się nieocenione, bo bardzo szybko i dynamicznie zmieniały nasze możliwości i umożliwiały klientom korzystanie z programów pomocowych.
A czy w reklamacjach i w ogóle w kontaktach z klientami to bardziej sprawdzają się voiceboty czy chatboty?
Ja myślę, że jak mówimy o robotyzacji czy, czy szeroko rozumianej automatyzacji, to, to mamy na myśli wiele różnych rzeczy, bo są chatboty, są voiceboty, są właśnie takie klasyczne roboty R P A, może wyjaśnię ten skrót, akronim od angielskiego pojęcia Robotic Process Automation. Ja myślę, że wykorzystujemy wszystkie razem, bo one razem stanowią taki kompleksowy system rzeczywistej automatyzacji procesu, z korzyścią oczywiście dla, dla klienta. Także myślę, że trudno tutaj mówić, które, która te technologia jest bardziej powszechna. Oczywiście jak myślimy o call center, no to jakby naturalne wydaje się, że chatboty czy, czy voiceboty to są te najbardziej oczekiwane i dzisiaj najbardziej powszechne. Natomiast w operacjach, czyli w obszarze, w który ja reprezentuję, to myślę, że nazwałabym to klasyczne R P A, chociaż jest to całkiem nowa technologia, jest bardzo, bardzo powszechna.
Czy są jakieś procesy w bankach, których nie powinno się robotyzować?
Myślę, że tak, tak, myślę, że nie ma takich procesów, do których nie można zastosować robotów z jakichś tam powodów. Oczywiście musimy pamiętać o tym, że jak myślimy o robotach, to oczywiście od razu na myśli mamy roboty, które znamy z filmów science fiction. Natomiast te roboty, które my wykorzystujemy, to jest po prostu oprogramowanie. W związku z tym tego typu automatyzacja z wykorzystaniem robotyzacji jest możliwa w zasadzie w każdym obszarze banku, w każdym procesie. Należy to ujmować w takim kompleksowym podejściu strategii banku. Ja też powiem, że kiedy my ruszaliśmy, kiedy uruchamialiśmy pierwsze roboty, to nasze założenia były takie, że to są rozwiązania tymczasowe, dlatego że tak docelowo myślimy o takiej profesjonalnej automatyzacji end-to-end. Natomiast życie pokazało, że oczywiście to się sprawdza, bo my wychodzimy z niektórych procesów z robotami, bo tam wchodzi już taka bardzo profesjonalna platforma informatyczna, ale pojawiają się inne obszary, gdzie właśnie roboty z uwagi na zwinność i szybkość wdrożenia są nieocenione. No przykład kowida, o którym już mówiłam.
Także wydaje mi się, ja osobiście nie sądzę, że, że jest jakiś, jakiś obszar automatyzacji, gdzie on nie powinien być obsługiwany poprzez robotyzację. Natomiast oczywiście myślę i to, co już powiedziałam, strategia danej instytucji, ona wyznacza, gdzie i w jakim obszarze i w jakim czasie korzystamy z robotów.
No dobrze, może jeszcze ostatnie pytanie. A gdyby jakiś bank uznał, że <clears throat> nie warto robotyzować banku, to <clears throat> jaka jest przyszłość takiego banku według Pani?
Bez robotyzacji. No ja, <laughs> ja, ja myślę, że każda instytucja no, musi mieć swoją misję, swoją wizję i swoją strategię, adekwatną właśnie do, do wizji i misji.
Bez robotyzacji.
Osobiście uważam, dzisiaj w dobie rewolucji cyfrowej, rewolucji technologicznej, gdzie de facto wszystkie procesy opierają się o wykorzystywanie nowinek technologicznych, to to jest podstawa właściwie wszystkich firm, że angażują nowoczesną technologię do modelu biznesowo-operacyjnego. Natomiast ja osobiście wierzę w to, że robotyzacja ma sens. Nawet jak tutaj, jak wcześniej powiedziałam, że docelowe narzędzia opierają się o takie bardzo profesjonalne, otwarte platformy, to z uwagi na dużą zmienność, jaką mamy w otoczeniu, z uwagi na to, że są też procesy takie niszowe, które nie będą podlegały właśnie tym end-to-end procesom automatyzacyjnym, bądź też są mocno niestandardowe, to zawsze jest dla mnie, ja uważam, obszar dla robotyzacji. I też dopowiem, że technologia R P A, ona też ewoluuje, bym powiedziała nawet dość dynamicznie się rozwija i, i w tej chwili już nie mówimy tylko o tym, że ta technologia zastępuje ręczną pracę ludzi, ona naprawdę wchodzi na wyższy poziom, w-, chce współpracować i ze sztuczną inteligencją, z, z machine learning, z O C R-em, czyli takim inteligentnym przetwarzaniem dokumentów. To jest naprawdę już inny poziom tej technologii i absolutnie według mnie ona ma duże szanse na to, żeby uzupełniać tą taką docelową wizję architektury biznesowo-operacyjno-technologicznej.
To pośrednio Pani odpowiedziała na moje pytanie. Dziękuję za rozmowę. Moim gościem była Elżbieta Solińska, dyrektor operacji w Santander Bank Polska, a rozmawialiśmy przed konferencją BankTech, która odbędzie się pierwszego lipca. Dziękuję.
Dziękuję.